Moi kochani, dawno nie było otwierania skrzynek, ale <laughs> nie jest to Counter-Strike. Jak widzicie, mam tutaj dużo skrzynek. Nagramy sobie też na archiwum, proszę bardzo. To jest PUBG. Ja w ogóle nie ogarniałem tego, że mi się tam zbierają jakieś skrzynki. Totalnie, jakby gram, gram i w tle mi się coś po prostu tam wbija, ja nawet nie miałem pojęcia. Dobra, sprawdźmy. Skrzynki z kluczami. A, że trzeba klucze mieć, żeby otworzyć te skrzynki. Pokaż. Wow! Zestaw cheerleaderki, wzornik. Co? Okej, dobra. Za mało? Możesz kupować w sklepie. O, nie mam. Dobra, to otwieramy kolejne. Uwaga! Skrzynka ze sprzętem. Pokaż. Zestaw lodowej królowej. Lodowa królowa, co? Ducati. Lodowa królowa, widzowie. Dostałem lodową królową. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Okej, sprawdzamy dalej. Ducati, au, wygrałem motocykl! Nie, to żeton tylko jest. Dobra, otwieram. Znowu motocykl wygrałem, drugi. Trzeci. Boże, bonus dostałem! Maska ogra! Dobra. Ducati! Dobra, sprawdzamy dalej. Skrzynka ze sprzętem. Święta wiosny. O, otworzę. Co to? Komunikat o wygaśnięciu żetonów. Twoje straciły... Co? Co? Ukradliście mi coś. Żetony wygasły, one rok temu były. O! Kawałek szmaty owiniętej na dupie. Nie ma to jak... O! Kurtka ćwiekowanej słodyczy. Kurtka słodyczy. Legendarne coś! Kurtka Julie. Julie, patrzcie. O, ale ją ubiorę w taką czerń.
Patrzcie. Zestaw stroju Crash Test. Wrzatki, wżornik. O, elitarne. Zestaw detektywistyczny. Zestaw detektyw... Dobra, i mam jeszcze 22. Skrzynka z zaopatrzeniem. No to sprawdzamy. Co to? Kredyt. Dostałem kredyt po prostu, widzowie. A, i tu można klucze dostać, okej. Tu można też wydropić fragmenty klucza. Albo pieniądze się dostaje. Więc przedziały są takie: 5, 10, 15, 20. Jeśli chodzi o zawartość tej skrzynki, czyli albo się dostaje 5, 10, 15, 20 kredytu, albo dostaje się jeden fragment klucza, 2, 3 bądź 4. Dobra, czyli 4 poziomy są. No i najniższy. Najniższy. 10. 20! Woohoo! 15. Ty, ale fragment klucza by się przydał, nie? 20 znowu, nice. 5. O! Gacie, moi drodzy, wypadły. 10. Nie, 10 otworzyłem naraz. Nie, najgorzej, kliknąłem. Dobra. A chciałem sobie poklikać, uwaga. 5, 20, 20, ok. Ło, dostałem 3 fragmenty klucza. Dobra, i z tych 3 fragmentów robię jeden klucz. I nim otworzę teraz tą skrzynkę. Ale ruda śnieżynka. Ruda śnieżynka, moi drodzy, wypadła. I tu mogę coś wytworzyć jeszcze. Aha! Że to był wzornik. Ja mogę to wytworzyć teraz, jak będę miał tych... Ja pierdzielę, to jest takie pokomplikowane, że mi nie wypadły te itemy, tylko wzory na to. I teraz jak ten wzór mam, to za te kredyty tutaj zdobyte... O Boże. To ja już wszystko wiem. A ja myślałem, że ja taką śnieżynkę będę miał.
Taniec. A ten? Yo! Yo! Dokładnie tak, moi drodzy, miało być. Pokaż tą śnieżynkę. O! Fajna! Czerwona taka, nie? Tylko czerwień gwiazdy mi się kojarzy trochę ze Związkiem Radzieckim, no ale... Poka tą. Zestaw cheerleaderki. Aha. No dobra. Czyli to tak działa. O, ty, fajne te kurde zestawy. No dobra, no. Personalizacja, tak. Inne badziewia. Niesamowita przygoda, moi drodzy. Wróćcie do PUBG i zobaczcie, czy nie macie 50 skrzynek do otwarcia.